No i teraz na, nagrywamy, jak najlepiej składać sobie takie skrzydełko, czyli z usztywnieniami. To jest Buran Alfa. Oczywiście trzeba poskładać ładnie linki, czyli te liny muszą być w środku w czaszy.
Tymi żeberkami.
Czyli teraz yy, drugi etap to jest składanie żeberek. A można składać też co, co komorę, czy co dwie składasz?
Ja składam co dwie.
No generalnie w zasadzie chodzi o to, żeby te usztywnienie nie, nie, tutaj nie łamać, tak? Melarowych i żyłek.
Chodzi o to, żeby mniej więcej te, te, te profile aerodynamiczne leżały jeden na drugim, na sobie.
Tak, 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 właśnie. Czyli teraz przechodzimy do spływu i teraz naciągasz sobie spływ, czyli tak jakby
Naciągam wpływ.
w drugą stronę. I potem znowu musisz poprawić troszkę ten spływ, bo on się rozchodzi, nie?
Tak, tak, no to wiesz, samemu to trochę więcej czasu zajmuje, bo taka zabawa.
No na pewno. Z drugą stroną jest dużo łatwiej. Jedna połówka już jest złożona i potem ciach co dwie, tak? I znowu, i znowu krawędź spływu, tak?
No i odpływ. Tak jest, teraz wpływ tutaj równam tak, tak żeby mi tutaj wychodziło gdzieś w granicach czterdziestu centymetrów yy, szerokość po złożeniu.
Wiem, wiem, no tak.
To usuwamy trawy, gałązki,
I koniki, najważniejsze, jak są,
koniki, no wszystkie owady. No i jak jest to tak złożone,
to potem jedno na drugie dajesz. O, właśnie tak. Aha, no i do środka.
jedno na drugie, z uważaniem tu na to środkowe żeberko, żeby ono tak...
No właśnie, to środkowe żeberko, żeby nie połamać go jakoś bardzo, tak?
O, i tak mam żyłeczkę tutaj, ja ją wyczuwam, wyczuwa się ją palcami i ona tu jest, więc nie jest, nie jest jakoś skręcone.
Tak. Tak, tak, aha. Tylko trzeba uważać chyba, żeby jak sobie pomagasz nogą, żeby nie było jakiegoś twardego kamienia, nie?
Oczywiście to na trawie trzeba tak robić, bo na twardym podłożu no to, to trzeba bardzo uważać.
Tak, tak. No to trzeba uważać.
No i tak, żeby gdzieś to miało około czterdzieści czterdzieści pięć do pół metra szerokości taki ten odwłok.
Centymetr. No wiem.
Nie używam, nie używam tych woreczków na taśmy. Często jest tak, że, że taśmy są zawilgocone, czy, czy od rosy, czy od śniegu w zimie i, i one w tych kondonach po prostu tam się, tam jest ta wilgoć zostaje i pleśnieją, tam się, to, tam może jakaś, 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 jakieś grzyby się rozwijać, pleśnie i tak dalej.
Pleśnieją. No właśnie. Grzyb się robi, tak. A potem to osłabia oczywiście materiał, wiadomo. <clears throat>
Kładę to na glajta, takie tak złączone taśmy tutaj krótko. W sumie, czyli to jest tak zwane składanie no bez tej, bez tej kiszki.
Tak, tak, tak.
O to chodzi, żeby, tak,
Do worka. Czyli na, na co, na co trzeba zwrócić uwagę?
żeby te żebra tutaj z tymi żyłkami dochodziły jakby na płasko do siebie,
No wiem, żeby się nie łamały, no.
żeby ich jak najmniej łamać. Tutaj zresztą te żyłki są wyczuwane pod, pod palcami.
Tak.
I spinamy to taśmą kompresyjną.
I do wora.
Nie za mocno. Taśma się tutaj blokuje. I praktycznie skrzydło idzie, idzie do wora. To jest
I gotowe.